Tutaj, seria NTW. Nie chcesz tego wiedzieć. W pewnym mieście radni uznali, że muszą wykazać sens swojego istnienia. Jak to zrobić najprościej? Zlikwidować dotychczasowe rady osiedli, zmienić granice osiedli, powołać nowe struktury i, przy okazji, usunąć starych działaczy, wprowadzając swoich ludzi. Reforma polega więc na łączeniu willowych dzielnic z blokowiskami albo całkowicie niepowiązanych obszarów, które nie mają nawet wspólnej linii komunikacyjnej czy naturalnych punktów styku. Efekt? Mieszkańcy tracą realny wpływ na decyzje, a problemy zamiast się rozwiązywać, piętrzą się. I kto o tym decyduje? Rada Miasta, czyli kto? Osoby bez przygotowania w urbanistyce, planowaniu przestrzennym czy organizacji systemów miejskich. Zamiast specjalistów, przedstawiciele ludu, ktoś z AWF, prawniczka czy nauczycielka. Demokratycznie wybrani, całkowicie nieprzygotowani. Rezultat? Jeszcze większy chaos, brak wizji rozwoju. Ale cóż, w końcu tak właśnie działa demokracja. Chciałeś to wiedzieć?